Dzisiaj ekspimy na lodowej wyspie. Tutaj jest jeszcze jakiś zamek w ogóle koło nas. Arktyczny wojownik. Dobra, weźmy sobie zadania. Dzisiaj trzeba troszkę poekspić. Chyba od tysiąc czterysetnego poziomu są kolejni. Tutaj jest tysiąc trzysta siedemdziesiąty piąty. To na nich musimy ekspić. Chociaż ja nie wiem, czy nie opłacałoby się wrócić na tą starą wyspę i na starej wyspie ekspić. Bo oni no wyrzucają nas, jak widzę. Nie robią nam oczywiście jakichś dużych obrażeń. My im większe o wiele robimy. Tylko będzie taki problem, że oni nas tą umiejętnością swoją nie dość, że wyrzucają, to oni mają jeszcze bardzo dużo H P, przez co się ich trudno bije, no bo widzicie, ile ja muszę jednego bić. Ale zawsze dają tysiąc kasy, więc to jest zawsze coś. Tylko że ci Arctic Warrior to są tutaj, dobra. Ci tamtych na razie nie ruszamy, tylko tych tutaj, okej. Może tych będzie łatwiej zebrać. Oni chyba biją z miecza tylko, więc będzie o wiele łatwiej ich zebrać. O nie. Dobra, myślałem, że właśnie nie wysyłają tych fal takich, ale jednak wysyłają i widzę, że nawet mogą niszczyć drzewa tymi swoimi falami. Można tą pierwszą umiejętnością pod C w sumie odepchnąć ich, ale użyjmy sobie zaraz Buddy, bo jestem ciekaw, ile my będziemy im robić obrażeń Buddą. Może mniej będziemy tracić H P, bo oni w nas nie będą trafiać. To zaraz zobaczymy, tylko muszę sobie trochę H P odnowić. Dobra, teraz używamy Buddy, włączamy i zobaczymy, czy też będą nam takie obrażenia robić. Tylko chciałem ich oczywiście tutaj wszystkich zebrać, żeby bić wszystkich naraz, a nie pojedynczo. Dobra, chodźcie tutaj, nie wiem, używamy umiejętności pod C i jak? No chyba ta fala nas na pewno nie odpycha. I też mi się wydaje, że no robią nam jakieś tam obrażenia, ale no nie aż tak duże, jak przed chwilą nam robili. Bez tej Buddy było troszeczkę ciężej i też z tą Buddą to te ataki można używać na całą grupę osób, a nie tylko na na przykład jedną postać. Też jest na pewno lepsze z tą Buddą, więc raczej jakbyście tutaj bili i mieli Buddę, to ją odpalajcie, bo tutaj się bardzo ją opłaca. Może nie zawsze jak macie tą Buddę się opłaca, na przykład ostatnio był filmik z statkiem, możecie sobie zobaczyć. I tam wtedy tej Buddy się no po prostu nie opłacało, bo tam mało miejsca było, więc no, ale tak na otwartej przestrzeni to Budda jest naprawdę dobra. Może jakby nie ma Budda takich swoich ataków, znaczy ma jakiś tam skok Buddy, wybuch Buddy, a tak naprawdę tego się nie używa. Może kiedyś tak po prostu sobie powbijam to, ale no jak widzicie, to ja mam pierwszy poziom na Buddzie, więc to bym musiał bardzo dużo expić, a to nie jest też silne. Bym musiał sobie jeszcze statystyki pod owoc później dać. A to na razie jak mamy tą Buddę, to by trochę trzeba tą Buddą pobić. Znaczy w sumie tym wodnym kung fu, ale Budda jest na tyle spoko, że nie potrzebujemy kolejnych ataków od owoca, jak jesteśmy tacy duzi i nam praktycznie nie robią obrażeń, jak robią to o wiele mniejsze. I o wiele łatwiej też wszystkich trafić, a nie pojedyncze postacie, to też jest dobre bardzo. Ten miecz jeszcze tak fajnie wygląda, jeszcze taki zielony, ale no nie robimy za dużych obrażeń. Może kiedyś będziemy musieli też pozbierać wszystkie miecze, tylko że wtedy statystyki to byśmy musieli pod miecz dać. Albo pod pistolet, jak kiedyś będziemy chcieli mieć jakiś pistolet, bo Też bym chciał przetestować jakieś pistolety. Na przykład tą gitara jest taka, co ona jest niby dobra, tylko że to trzeba mieć pod pistolet. Więc to sobie też będziemy musieli kiedyś na pewno przetestować. Mamy ten niby miecz, co jest lepszy od tego bossa, co jest na tak naprawdę pierwszej wyspie, no ale on nic nie robi. No jakbyśmy mieli więcej stat, to by robił, to na pewno. Ale no na razie nie potrzebuję. Jest ta Budda, więc jest dobrze. Dobra, bierzemy kolejne misje, bo ja chciałbym troszkę poekspić jednak tutaj na tych, bo może się da ich tak zebrać. No nie wiem, tutaj podejdę, tutaj oni nam nie robią dużych obrażeń. A w sumie ich tu też troszeczkę jest, tych postaci, no nie powiem, że nie. Tutaj możemy trójkę naraz bić, a potrzebujemy ośmiu, żeby pokonać wszystkich. No odpychają, to prawda, ale my ich też szybko pokonujemy, więc nie będą nas jakoś tak bardzo odpychać. Tutaj na górze jest jeszcze ten zamek, później do tego zamku będziemy musieli wejść na pewno, ale to będziemy musieli pokonać pierwsze tych tutaj przeciwników. No oni się w sumie respią, bijemy im duże obrażenia. Oni nam aż tyle nie robią. No może zaczniemy sobie tutaj expić. Może tutaj będzie lepiej. Obrażenia im zadajemy duże. Jeszcze jeden, czterdzieści trzy tysiące expa. No niby dwa miliony to nie jest jakoś dużo, ale tu też nie jest jakoś bardzo ciężko. A boss lodowy admirał to jest na tysiąc czterysetnym. Okej, no to troszkę tych leveli potrzebujemy. Ale nie wiem, gdzie do końca jest ten admirał, to będziemy musieli go też na pewno poszukać, ale wydaje mi się, że jest w tym zamku. Będzie trzeba też pochodzić troszkę po tym zamku, bo jestem ciekaw, co tak naprawdę w środku jest, bo ten zamek jest no duży, więc powinno tam troszkę rzeczy być w środku. Może nie jakoś duże, ale może jakieś bronie fajne, czy coś takiego będzie, co będziemy mogli sobie kupić, więc za niedługo pójdziemy tam sprawdzić, ale to może jak wbijemy już tego bossa i jeszcze poszukamy tego bossa od razu w tym zamku, gdzie będzie. Jakby to tak czy siak potrzebujemy tylko siedemnaście leveli już tak naprawdę, zaraz pewnie szesnaście, więc poekspię sobie tutaj troszeczkę na tych tutaj przeciwnikach, trochę zadań porobię i pójdziemy do środku tego zamku, zobaczyć, jak tam jest z tym bossem, bo chyba to jest boss i chyba tam to w środku nic nie ma oprócz tego bossa, ale to jeszcze będziemy musieli sobie zobaczyć, czy na pewno w tym zamku nic już więcej nie ma. Ale to na razie wbiję ten tysiąc czterysetny level i pójdziemy tam zobaczyć. Dobra, robimy ostatnią misję, jeszcze tylko ośmiu musimy pokonać, ale z nich mi wypada jakiś ukryty klucz, co tutaj macie, o. Nie wiem, czy go widać. Taki ukryty klucz i on pewnie jest potrzebny do środka tego zamku, bo tam chyba są takie drzwi zamknięte, które chyba ten klucz otwiera, chyba po to jest ten klucz. A to zaraz sobie zobaczymy. Bo nie wiem, gdzie te drzwi dokładnie są, bo tak tylko widziałem. Ale musimy patrzeć na cały ten zamek w środku, czy on jest jakiś duży też. Robimy tą ostatnią misję i tak naprawdę już tam możemy iść. Tutaj jest jeszcze skrzynka, ale tego się kompletnie nie opłaca zbierać. No ostatnia misja, już mamy pięciu i wchodzimy do chyba tego zamku. Pokonać kolejnych przeciwników, albo pójdziemy już gdzieś na kolejną wyspę, nie wiem dokładnie. Może już będzie kolejna wyspa.
Też tak może być, ale ja chcę jeszcze zobaczyć coś w środku zamku. Zobaczmy, co my tu mamy. tysiąc czterysta poziom. Aha, my mamy jeszcze jakieś misje na tysiąc czterysta, tak? Lodowy admirał. Tak, on może być w środku tego zamku, nie wiem, zobaczymy. Może będzie coś fajnego w środku. Mamy ten klucz. A może boss będzie, czy nie będzie bossa? Jest boss, to zaraz go pokonamy. Chodźmy sobie go od razu pokonać, jak mamy na niego misję. Trochę daje kasy. Ile nam ciężko go będzie pokonać? Chyba nie. Nie, no z łatwością go tak naprawdę pokonamy. Więc można na tym bossie sobie expić. czterdzieści pięć milionów expa daje, ale też może zamrozić, ale to nie robi jakichś dużych obrażeń. Duże ilości expa, też troszkę kasę daje, ale my chodźmy sobie zobaczyć, bo chyba tutaj są te drzwi. Tak, tutaj są drzwi i potrzebujemy do tego ukrytego klucza chyba. Czy nie? Czy ten ukryty klucz jest do czego innego? O, tutaj widzicie, mamy jeszcze jakieś skrzynki. Po dwa, po cztery tysiące. Tu są drzwi, ale ten klucz chyba nie jest po to. Dobra, już wiem, po co ten klucz jest. Tutaj niby są jakieś drzwi i w środku coś podobno jest. O, tutaj. Mamy jeszcze jakąś skrzyneczkę, zobaczmy. Tym kluczem się otwiera. Znalazłeś tajny miecz Rengoku. Ej, tu my jeszcze jakiś tajny miecz znaleźliśmy. Co to jest? Rengoku. Fajnie on wygląda. No, będziemy musieli go na pewno podekspić. I to mi wypadło z losowego mopka taki miecz. No to w sumie ciekawe, że tutaj możemy dostać nowy miecz Rengoku. No dobrze, ale w tym odcinku to by było już na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć.